Do reflektometru optycznego, czyli Optical Time Domain OTDR, przechodzimy wciskając F1, czyli OTDR. Tutaj bardzo wygodną funkcją jest funkcja Real Time. W ten sposób uzyskujemy informację o mierzonej linii. Jeśli wypniemy linię, zaraz zobaczymy tylko i wyłącznie szum. Po ponownym wpięciu linii widzimy odbicie od złącza reflektometru, odbicie od jakiegoś złącza na linii i odbicie od końca tejże linii. Tutaj już mamy tylko i wyłącznie szum. W trybie Real Time pod F1 mamy możliwość zmiany długości fali. No, teraz mamy już pomiar na fali 1550 nanometrów. Także zakres pomiarowy może być zmieniony. Zakres pomiarowy 1 km. Natomiast w wypadku tej linii 1 km to akurat dobra odległość. Tym pokrętłem, wciskając pokrętło, można zdecydowanie przyspieszyć ruchy lub spowolnić ruchy kursora. Tutaj mamy pozycję kursora 497 metr, czyli mamy 500-metrowy odcinek. Kolejny odcinek, łącznie 808 metrów światłowodu. Szerokość impulsu, który jest wykorzystywany do pomiaru. W tym celu zrobimy sobie zbliżenie na to miejsce, a zanim zmienimy szerokość. 100 nanosekund. Tutaj mamy falę pomiarową, zakres pomiarowy 1 km i szerokość impulsu 100 nanosekund. Widać, że odbicia od złącz nieco się poszerzyły. Jak zwiększymy impuls do 200 nanosekund, znów zwiększyły się jeszcze bardziej, ponieważ używamy dłuższego impulsu do pomiarów. Natomiast jeśli zmniejszymy je do 10 nanosekund, o proszę bardzo, są bardzo wąskie. Strzałkami poziomymi możemy powiększać obraz w poziomie, pionowymi powiększać i pomniejszać w pionie. Tutaj widać dosyć specyficzny kształt tego impulsu. Zatrzymajmy zatem tryb Real Time i wejdźmy w ustawienia reflektometru. Tu w ustawieniach warto wybrać interwał próbek, nie normalny, tylko wysoka rozdzielczość. To spowoduje po ponownym wciśnięciu Real Time zwiększenie rozdzielczości pobierania próbek. Przemieszczamy się ponownie kursorem do naszego punktu testowego i w tym momencie wyraźnie już widać, że nasze zdarzenie składa się z dwóch mniejszych odbić.
Są one wynikiem odbić od złącz będących na końcach kilkumetrowego patchcordu. Długość tego patchcordu możemy zmierzyć, wybierając tryb marker, marker dwupunktowy. Na szczytach odbić, ponieważ nie jesteśmy w stanie zlokalizować początku tego odbicia, on jest przykryty gdzieś pierwszym zdarzeniem, zatem wybieramy szczyty tych pików. Widzimy odcinek 1,2 ma długość 2 metrów, czyli ten patchcord ma długość 2 metrów. Natomiast jeśli interesowałoby nas tłumienie tych dwóch zdarzeń, możemy je zmierzyć tylko łącznie, wybieramy marker czteropunktowy. Wówczas należy ustawić dwa odcinki uśredniające przed i za interesującym nas zdarzeniem. O, i w ten sposób mamy informację o odcinkach uśredniających, jak również pod pozycją tłumienie spawu mamy tłumienie zdarzenia znajdującego się pomiędzy odcinkami. Przy czym tak naprawdę ten odcinek uśredniający jest przedłużony w tym kierunku, a poziom tłumienia jest mierzony w punkcie 2. Jeśli chcemy zlikwidować widok markerów, wybieramy marker, funkcje pomocnicze, skasuj marker. I w tym momencie markery zostały już usunięte i skasowane.